Ale słuchaj, no po prostu my się tutaj dzisiaj budzimy, a my mamy coś w łóżku.
<gasps>
No idź, to ja idę. Idę.
Elfin.
Co, co, tu się, co tu się dzieje?
To ona... O nie, Elfina.
Ma jajki. Jajki.
Co to są?
To są jajki, to ma. To ma jajki.
Mhm, i co?
To są bombki na choinkę.
Tak.
Czekoladowe.
Tak.
A co to jest?
Nie wiem.
To są dwa Mikołaje. Jeden dla Emci, jeden dla ciebie. I wiesz co? One są też z czekolady.
I mamy prezenty na poduszce. Tak zrobił Mikołaj.
No.
Jason Elsi.
Tak. I tam jest, to jest wszystko czekoladka.
Mamy jeszcze prezenty.
<laughs> Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w dniu, gdzie się przeprowadzamy. Mam plan dzisiaj nagrać dwa filmiki. Jeden taki empty house tour, pokażę wam cały dom, jak jest w miarę pusty, bo dziewczyny pokoiki nie są puste, ale reszta jest w miarę pusta, ale chciałam wam po prostu e, trochę dla siebie, też, też trochę dla was nagrać, e, jak ten domek wygląda pusty. Jeszcze wszystko nie jest dokończone, musimy poczekać na e, fronty od stolarza, bo no długo się na nie czeka, ale do świąt już powinno być to ogarnięte. Też zapomniałam na przykład lustra <laughs> do małej łazienki na dole zamówić, ale też no to uda się w miarę szybko ogarnąć. Może nie w tym tygodniu, ale w następnym, ale chcę wam pokazać um, i przejść po prostu po kolei, jakie mieliśmy problemy, rozkminy, a dlaczego wybraliśmy niektóre rzeczy, e, dlaczego były zmiany trochę w ostatniej chwili i tak dalej. E, no i to będzie w tym house tour, a dzisiaj chcę po prostu nagrać takiego vloga szaleństwa, jak się rozpakujemy. E, ja wstałam dzisiaj o szóstej, wyedytowałam dla was filmik, wstawiłam, e, wykąpałam się, no i mój tata w tym czasie też e, dopakował resztę e, samochodu. John jest z... Kim jest? Z Ulą. Z Matyldą i Zemcią w domku. Oni pakują resztę rzeczy. Mój wujek też przyjeżdża i też będzie pakował rzeczy do siebie. No i wszystko będziemy przewozić do Józefowa. Mam czkawkę.
No, tata cieszy się, że wyjeżdżamy, że będziecie mieć wolną.
Nie, jest, jest mi bardzo smutno z tego.
Jak się uśmiecha tata. <laughs> Powiedziałam, że rodzicom, bo, bo moja mama chodzi non stop, mówi, że oj, dziewczynki będą tęsknąć za nas, za, za nami. I wiem, że będą tęsknąć, na pewno, na pewno Matylda, no Emcia też, że tęsknić.
Dziewczynki będą tęsknić.
No, ale też powiedziałam rodzicom, że wow, a jak wy będziecie tęsknić za nami? Dopiero jak ten... Um, ja myślę, że tak potrwa cztery dni. Po czterech dniach będzie jak tu cicho, smutno, nikt nie robi nam bałaganu. <laughs> No. I'm telling you. You will. A to od drewna, czy nie?
Nie, w ogóle, no bo ta różnica temperatury się robi.
Nie. Aha, nie widać nic. Aha. No, pierwszy kominek.
No nieźle się, dobrze się zaczyna.
No nieraz jest ten pierwszy to taki, że
Sąsiedzi mnie, te, ja cały czas jakby pisałam Janko, Janka, żeby panu coś sprowadzić, bo sąsiedzi mi tak przestraszyli, że powiedzieli pierwszy raz weź fachowca, bo oni się znają i... Dobra, pierwsze koty za płoty, jak mówią. Kominek rozpalony, popatrzcie, jak ładnie to wygląda. Um, no, trzeba mocno to rozgrzać i tak dalej. Teraz nawet sąsiadka mi dzwoniła, że będę mogła u niej, e, od, od niej drewno pożyczać na razie, a jak będzie taka potrzeba. I wzno, wnia, wnosimy rzeczy z garażu. Chciałam wam pokazać, co się dzieje w garażu, bo to jest, to jest ciekawe, co tutaj się dzieje. Jeszcze w poniedziałek będą ludzie, żeby swoje narzędzia i tak dalej pochować. Już tutaj jest trochę posprzątane. No ale tutaj są nasze, nasze całe życie tutaj jest w tym pokoiku.
No i teraz z tatą się bierzemy za to. E, wiesz co, tata, te kubki Starbucksowe jeszcze nie.
Dobrze, to gdzieś
A to są chyba, to są normalne i Starbucksowe. Dobra, to wszystko weźmiemy i ja po prostu potem te Starbucksowe schowam. Mm, no. To tata mi pomoże to wnieść, ja będę rozpakowywać i on pojedzie do... do tego. Do... <laughs> po Johna i po Matyldę i pomóc im się spakować i potem tutaj będziemy siedzieć. O, czajnik znalazłam, czajnik rozpakowujemy. O, wow, kilka godzin później właśnie zamówiliśmy jedzenie, jest John, jest mama, e, przywieźli mi kawkę, co jest super. Jest dopiero, która, piętnasta, ja już jestem padnięta, no ale prawie już wszystko, <laughs> ha, prawie wszystko jest zrobione, nie, nie, nie. Wszystko od rodziców jest przywiezione, chciałam powiedzieć. Ah, dużo, dużo się dzieje. Matylda się bawi z koleżankami na zewnątrz. Właśnie się tarzała po ziemi, nie wiem dlaczego, nie wnikam. Jest zadowolona, uśmiechnięta, to najważniejsze. Emcia je coś plastikowego. Super. Parenting win. Um, no, staramy się... Tak, Matylda?
I will put my hat on outside.
You have to wear your hat on outside.
Okay.
Okay. No i taka rozmowa. A, no, kuchnia już jest w miarę ogarnięta, chyba nam zostały dwa, trzy pudełka. No i jedziemy dalej. Tutaj zaczyna wyglądać coraz bardziej jak, jak w domku. Emcia się bawi, Matylda na zewnątrz, a my zamówiliśmy sobie pizzę. To jakaś ciekawa.
cztery rodzaje na jednym.
Cztery rodzaje na jednym. I to jest pizza falenica. O, o, słuchajcie, <laughs> taki bałagan. Matylda poszła do sąsiadki. <laughs> Już od trzech godzin nie mamy córkę. Jedynie co ją nakarmiliśmy. Um, no pudełka za pudełką tutaj lecą. Teraz chcemy po prostu te książki rozpakować i John się zajmie chyba układaniem je ładnie, nie?
Gdzie?
No, like after, jak już wszystkie rozłożymy i potem...
O, okej, to gdzie?
Które książki? No wszędzie. Górne półki myślałam, ale na przykład like...
Yeah. So najpierw chcemy to, jak mówię, rozpakować i potem się zajmiemy takim ładnym układaniem tego wszystkiego. Um, ja chyba pójdę na górę i ogarnę Matyldy pokój teraz, co? Dobra. A w ogóle, uff, dużo tego jest. No słuchajcie, jest... Która jest godzina? dwudziesta pierwsza prawie. Matylda jeszcze nie śpi, ale prawie już dziewczynki są wykąpane. Emcia już śpi. Tutaj sprzątnęliśmy kartony, które, które tutaj były na dole. Jak widać, dużo już rozpakowaliśmy, no ale jeszcze, jeszcze sporo nam zostało. Internet nam nie działa. Mm. To jest okropne dla mnie, bo no jakby... Wiecie, moja praca potrzebuje ten internet, no ale dobra. Mm. No, kuchnia jest prawie ogarnięta, tylko no jeszcze nie mamy tego i to, to mi bardzo przeszkadza, bo dużo rzeczy bym tutaj jednak schowała. A teraz tak stoi y, otwarte i no to mi przeszkadza, ale dobra, da się przeżyć. Jeszcze, y, jeszcze kilka dni, pięć dni chyba, czy dwa tygodnie, już nie pamiętam, czy jedenastego czy osiemnastego ma to przyjechać, ale to ma przyjechać. Mm. No, ale jestem zmęczona, co nie, John?
Jesteś zmęczona, tak?
A ty jesteś zmęczony?
Tak.
Też. Ale dzisiaj prysznic w naszym nowym domku. No, ja jestem przyzwyczajona, żeby mieć tyle rzeczy tak otwartych i dziwnie jest się patrząc na to. Dziwnie. Ojoj. No, tutaj kupiłam te w Ikei. Muszę wam powiedzieć, że fajnie, fajnie się na nich siedzi, ale jakoś nie jestem przekonana. Nie jestem przekonana i myślę, że też jeśli chodzi o ten stół, to będziemy mieć normalnie sześć krzeseł i dopiero jak będą jakby dodatkowe gości, to będziemy mieć osiem. Bo tak, nie wiem, dziwnie to dla mnie wygląda, jak jest osiem.
Hm. Słuchajcie, nie mamy internetu. Tylko co jest w telefonach i zasięg tutaj w domu nie jest najlepszy. I padamy na twarz, po prostu jesteśmy tacy padnięci, że szok. No, ale nawet nie ma, która jest. No jest piętnaście po dwudziestej drugiej, to nie jest <laughs> aż tak późno. To co robimy? Czytamy do siebie Shakespeare. No, co chciałeś mi przeczytać, John?
Nie, to będzie prywatnie, więc teraz czytam coś innego.
A, aha, o, to jakieś prywatne pom-.
Mhm.
Okej, dobra, to nie, nie ten.
Więc tam pójdziemy po kolei. When forty winters shall besiege thy brow. Zaraz tam jesteśmy. And dig deep trenches in thy beauty's field, wrinkles. Thy youth's proud livery so gazed on thou.
Dobra, kochani, my idziemy spać. Tak tam, musimy wejść na górę. Ojejku.
Możemy tutaj spać.
<laughs> Albo na kanapie też będzie wygodniej. No, jesteśmy padnięci, ale myślę, że w większości już się rozpakowaliśmy, nie? Bardzo dużą część. Najgorsze zostało, bo trzeba znaleźć miejsce na to wszystko. Takie, wiecie, takie małe rzeczy. I trzeba znaleźć na to miejsce. Powiem wam szczerze, że już te otwarte półki w kuchni mnie, w kuchni mi tak przeszkadzają. Że szok. Mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma i życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
John. I noc.
I nocy.